Wracając do tematu oczywiście Mausera i tych zbiorników tysiąc litrów, to dzisiaj chcę Wam pokazać taką, taką podpórkę, takie podłoże, które zrobiliśmy, taki stojak na właśnie tego Mausera. Jest wykonany z drewna, belki jak widzicie w ten sposób. Jest to, słuchajcie, manufaktura, czyli to nie jest kupione gdzieś w sklepu, czyli tylko ręczna robota osoby, która właśnie zajmuje się rzeczami, wykonuje różnego rodzaju rzeczy z drewna. Jak wiecie, Mauser warto, żeby był na jakiejś takiej dostępnej dla Was wysokości, w razie czego dajemy sobie kranik, tak, żeby woda sobie leciała. No i jeżeli Wasz Mauser ma paletę, no to takie, takie tutaj stanowisko na ten Mauser jest bardzo dobre. W ten sposób zrobione, że tutaj odejdę. Jeszcze będę poprawiał to troszkę, no bo ten tutaj, ta podpórka, ten betonik muszę, muszę dać troszkę w tą stronę, przesunąć do siebie. Chociaż nieznacznie, pamiętajcie, że tu jest puste, w razie czego jeszcze tu coś podłożę do środka, żeby on się nie, nie złamał pod wpływem, nie pęknął pod wpływem ciężaru. No ale słuchajcie, jest to w miarę stabilne, bardzo stabilne, nic się nie, nie kolebie. I takie coś jest bardzo fajne. Można to samemu wykonać, ewentualnie jeżeli macie jakiegoś znajomego, który bawi się właśnie w drewnie. Jest to prosta konstrukcja, więc myślę, że nawet każdy byłby w stanie coś takiego sobie zrobić. Jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani czymś takim, to być może dajcie znać w komentarzach, to być może mogę, mogę też wykonać dla Was coś takiego, tylko że to już byście musieli sami złożyć. Byłyby pewnie dostępne te części, tak, wszystkie, taka IKEA, tylko że troszkę grubsze elementy. No i śruby bym też dostarczył, wszystko pokazał mniej więcej, jak złożyć taki filmik instruktażowy, więc jeżeli ktoś by był tym zainteresowany, to odezwijcie się w komentarzach. Zastanowię się, czy nie sprzedawać właśnie tego typu rzeczy. Jeżeli jesteście zainteresowani, to jak najbardziej odezwijcie się w komentarzach. Oczywiście ten, to stanowisko, ten stojak na Mauser, on jest dobry dla Mausera, dla zbiornika na wodę, który jest, jak wiecie, na palecie. Ewentualnie, jeżeli nie, no to tu już trzeba by było dorobić odpowiednie taki, wiecie, wersję taką stolika jakby, blat, żeby po prostu dno się nie zapadało pod wpływem wody i że się nie zniszczyło, bo no musi być coś, ten plastik, żeby podpierało, tak, to jest zrozumiałe. Natomiast też chcę bardzo Wam podziękować za to, że, że oczywiście daliście znać.
Też pan w komentarzu jeden poradził mi, żeby ten zbiornik, który posiadam, owinąć folią stretch i to jest dobry pomysł, to też zrobię. Oczywiście już niedługo. Natomiast jeszcze jedna rzecz, którą chcę Was poinformować, to to, że prawdopodobnie ja ten zbiornik Mauser będę zakopywał w ziemi, tylko już inny troszkę zbiorniczek, nowszy, więc będzie pewnie w ten sposób i woda będzie zbierana. Zbiornik będzie w ziemi, żeby po prostu nie było go widać, tam będzie pompka podłączona i będzie sobie tak odkładał wodę. Natomiast wracając do tego stojaka, jeżeli chcecie coś mniejszego, to ewentualnie możemy zrobić na zamówienie, jeżeli ktoś będzie chciał, więc to, to można się dogadać. Jeżeli chcecie, to taka konstrukcja jak najbardziej jest do wykonania. Dajcie znać, czy chcecie.